Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani cieplutko na dzisiejszej premierze zdrapki premiera. Jak wiadomo, ta zdrapka to nasze wznowienie. Na dzisiejszy odcinek mam 10 sztuk. Nic się tutaj nie zmieniło, trzeba znaleźć dwa takie same symbole albo trzy, które nam podwajają. Legenda, kochani, to mamy 10 stopni wygranych od 5 do 150 tysięcy. To 50 tysięcy to jest główna wygrana. Ja mam zdrapki losowo wybierane, sama wybierałam, no to wiecie, jak ja sama wybieram, to nic nie wpada. <laughs> Jeśli będą jakieś zakłócenia, bardzo Was przepraszam, bo niestety dalej robią u mnie windę. Dobra, zrobimy sobie to rachciach, żeby mieć już z głowy. Premierkę też. No i trzeba zjeść jakieś śniadanko i zmykać do pracy. Jeszcze chciałabym złożyć wszystkiego najlepszego życzenia dla wszystkich naszych mamuś, bo dzisiaj jest Dzień Mamy. Także dużo słońca, dużo pociechy i radości z waszych dzieciaczków. No i wszystkiego co najlepsze. Dobra, to co szukamy, dwa takie same symbole albo trzy najlepiej, nie? Dobrze. Zobaczymy, co nam tutaj wpadnie. Warstwa fajna, łapa mnie boli, to akurat nie ma takiego wysiłku. Pierwszej, zdrapka z numerem 36, tak jak mówiłam, mam losowo różne. A co będzie, to zobaczymy, nie? Na razie nic. Wkład to 50 zł. Już oglądałam dwie premiery naszej Asi La Fable. O, mamy wygraną, to dobrze. I Madzialenki. O, nawet trzy. No to mamy podwójną. Także ciekawa jestem, ciekawa jestem. Tu mamy monetę, biedronkę i wiśnie. Wiśnie, arbuz i trefl. A tu mamy co? 10 zł. <laughs> Asia, coś ci to mówi? Tak, tu mamy 10 zł. Razy 2 to mamy dwie dychy. Tak, bo trzy takie same symbole podwajają. Dobra, oj, śmietnik jest, ale mamy wygraną. Drapeczka z numerem 39.
Jakoś tak miałam wziąć 5, a mówię, a wezmę, zawsze daję 10 zazwyczaj. Co ma być, to będzie. 20 zł już mamy, także już niewiele brakuje do połowy. Tu mamy trefl, karo, fajnie się drapie, serduszko, winogronko, siódemka i pik, biedronka, złoto i śliwka. Tu mamy śliwkę, wiśnie, karo i tu mamy trzy różne, także tu mamy pustaczka. Powiem Wam, że <clears throat> dziwnym trafem popsuła mi się lodówka. Trzyletnia lodówka. No i chocki klocki z tym, nie? Ciekawe, czy było ubezpieczenie. No, na szczęście okazało się, że ubezpieczenie do lodówki było. Całe szczęście, że niepotrzebne są papiery typu paragony i tak dalej, bo tego oczywiście u mnie nie ma. No i co? Wezwaliśmy serwisanta. Przyszedł na drugi dzień. I co się okazało? No, lodówka padła. Nie da się naprawić. No i teraz muszę wysłać całą informację do ubezpieczyciela. No i on zdecyduje, czy dadzą mi nową lodówkę, czy wada, która wystąpiła w lodówce, nie jest z ich winy, bo to też tak może być. No i mają, najlepsze to jest to, że mają na to 30 dni. Zobaczcie, ja w ogóle żyję tylko z dnia na dzień, kupuję co jak trzeba, bo nie mam. No, zrobiłam cudowny gulasz, taki dobry gulasz, wiecie co, w słoiki dla mojego kochanego męża, bo niedługo ma się zjawić. No i co, już dwa słoiki mi się popsuły. No także lipa. Dobra, ale tutaj też nic nie widać. Jedna dała i na razie pustaki. Bardzo jestem ciekawa, po ilu dniach do mnie zadzwonią i dadzą mi odpowiedź. Bo wiecie, ja też nie lubię czekać. Lodówka jest potrzebna niestety. Tutaj nic nie ma. Oglądałam nowe. No to powiem Wam, że szału nie ma, a ceny powalają z nóg, nie? I nikt nie gwarantuje mi, że ta lodówka wytrzyma więcej niż 5 lat. Także dobra, tu mamy śliwkę, tu mamy złoto, arbuz. Dałam na Facebooku ogłoszenie o mamy wygraną.
Z prośbą, czy ktoś miałby jakąś taką małą turystyczną pożyczyć, albo taką, wiecie, nie? Taką małą. 2000 ludzi na Facebooku i żadnej odpowiedzi. Po prostu to chyba ja tylko wyciągam rękę do ludzi, a ludzie do mnie nie. No ale co zrobić? No takie jest życie, nie? A iść i kupić, o, mamy wygraną drugą, a iść i kupić jakąś małą turystyczną po to, żeby tam za parę dni mi przyjechała moja, no to wiecie, to bez sensu wydawanie pieniędzy, nie? Tutaj co mamy? Piątaczka. I tutaj mamy piątaczka. No to mamy 10. To kochani, już nam się połowa zwróciła. A zostało nam jeszcze parę sztuk. Dobrze, no to co? Mamy siódemkę, arbuz, worek, kier, winogron, siódemka, to jest 35 numerem zdrapka. Tu mamy jabłko, podkowa i biedronka. Tu jest winogrono, pik i serduszko, czy to kier, kier. Dobra, symbole są jak widzicie takie same, nic się nie zmieniło. Gra szósta, trefl, moneta i karo. Tu, a tu kier był, o. Dobra, tu mamy złoto, kwiatek i arbuz, także tu mamy pustaka. Dobrze, następna, kochani, następna. Kwiatek, pik i trefl. Tu mamy karo, śliwka i winogron, zdrapka z 28 numerem. Arbuz, trefl, moneta, winogrono, wiśnia, arbuz, podkowa, karo i złoto, śliwka, worek, kwiat. Teraz mamy podkowa, złoto i kier. Kolejny pustak, dwie zdrapki tylko. Tu mamy, kochani, dwunastkę. Zobaczymy, czy niulowa dwunastka coś da, czy będzie klapa, nie? Winogrono, trefl i złoto. Tu mamy kier, arbuz, moneta.
Winogronko, trefl, biedronka. Teraz mamy kwiatek, wiśnia, moneta, karo, siódemka, pik, dwie ostatnie gry, biedronka, złoto, karo, no i ostatnia, worek, śliwka i wiśnia. Dwunastka się zbuntowała, kochani. <clears throat> Teraz mamy dziewiątkę i mamy złoto, biedronka. O, mamy w dziewiątce dwie biedronki. Fajnie. Worek, pik i kier. Tu mamy monetę, podkowa i wiśnia. Worek. Fajnie się zaczęło. Nie narzekam, jest dobrze. Połowa wpadła. Trefl, karo i 7. Złoto, arbuz i śliwka. I ostatnia trefl, kier i wiśnia. A pod biedronką mamy piątaczka. Piątaczek jest. A właśnie, gdzieś tutaj chyba powinny być kody. A tu są, patrzcie, na górze. Dobra, będzie trzeba to zdrapać. No i ostatnia już, kochani, ostatnia premia. Numerem pierwszym wiśnia, arbuz, winogronko. Tu mamy karo, trefl. O, jedynka też mi dała wygraną. Fajnie. Tu mamy worek, złoto, pik, śliwka, biedronka, arbuz, kwiatek, karo i moneta, pik, śliwka, biedronka, fajna, fajna warstwa, siódemka, moneta i kwiatek. A tutaj mamy piątaczka. No i fajnie. No to teraz, kochani, podsumowanie na 10 zdrapek i na wkład 50 zł mamy tutaj 20, bo mamy 3 symbole. Tu mamy 10, 30, 35 zł na 50. Także uważam, że moja premiera jest nawet bardzo dobra. Nie liczyłam na to, że mi się zwróci, ale jest. Mamy 35 zł na 50. Ja Wam życzę, kochani, też cudownych, udanych premier i do usłyszenia do następnego odcinka. Buziaczki, pa!
Kochani, takie małe sprostowanie. 40 zł mamy, bo mi się zawieruszyła jedna zdrapeczka. Tutaj mamy 10, tutaj mamy 20, tu mamy piąteczkę i mamy tu piąteczkę. Dobrze jest sprawdzić zdrapki przed wyrzuceniem. Także na 50 zł mamy 40. Jeszcze lepszy wynik. Do usłyszenia, kochani. Buziaczki, pa!